Na portalu społecznościowym umieściłem emocjonalną wypowiedź, w której zestawiłem ze sobą wizerunek Świętej Rodziny oraz stereotypy na temat uchodźców i mieszkańców Bliskiego Wschodu. Będąc osobą już publicznie wcześniej wypowiadającą się w sprawie pomocy uchodźcom oraz mającą przyjaciół w, mieszkających w targanej konfliktami Ziemi Świętej, czułem się moralnym obowiązku zabrać w tej sprawie głos, między innymi kierując się duchem słów papieża Franciszka, który trzeciego września dwa tysiące czternastego roku w Watykanie powiedział tak: Jezus Chrystus wciąż oczekuje, aby go rozpoznawać w migrantach i uchodźcach, w uciekinierach i przesiedleńcach. Część osób zinterpretowała moją wypowiedź niezgodnie z intencjami, które mi przyświecały, jako atak na osoby wierzące i, osoby, i w to, co te osoby wierzą. W tym miejscu chciałem więc przy, przeprosić wszystkie osoby, które są dotknięte treścią tego wpisu i zapewnić, że w żadnym razie nie było moim zamiarem obrażanie niczyich uczuć religijnych, co zresztą natychmiast napisałem na swoim profilu. W przyszłości postaram się, aby moje wypowiedzi i komunikaty formułowane w sposób publiczny, otwarty, były bardziej zrozumiałe i pozbawione aluzji. Cieszę się, że w czasie świąt w wielu kościołach w Polsce temat stosunku do uchodźców i obowiązku pomocy potrzebującym był poruszany w czasie kazań. Uważam, że rozmowa o tych kwestiach jest ważna i czułem się obowiązku i dalej się czuję brać w niej udział. Uważam, że przyzwolenie na mowę nienawiści, obojętność na los drugiego człowieka oraz brak otwartości na refleksję i potrzebę kwestionowania utartych schematów myślenia pozostaje w głębokiej sprzeczności z ideałami chrześcijaństwa i stanowi przeszkodę w dialogu pomiędzy ludźmi. Osoby, które poczuły się urażone moją wypowiedzią, jeszcze raz przepraszam.